Od 10 lipca bieżącego roku rozpocznie się remont ulicy Kartuskiej w Kościerzynie. Odnowiony zostanie odcinek o długości 1,8 km od granicy miasta aż do skrzyżowania z ulicą Wybickiego i Zmartwychwstańców.
Ten niespełna dwukilometrowy odcinek jest realizowany właśnie w tym momencie. Z uwagi na to, że miasto Kościerzyna w ramach budowy trasy rowerowej w kierunku Skorzewa zmodernizowało obiekt mostowy, na którym w tej chwili się znajdujemy, za kwotę niespełna 1,3 miliona złotych. To oczywiście wszystko w trosce o bezpieczeństwo naszych mieszkańców, rowerzystów przede wszystkim, ale również młodzieży, która rozpocznie rok szkolny już we wrześniu. W związku z tym ta inwestycja prowadzona przez Zarząd Dróg Wojewódzkich ma zakończyć się do końca sierpnia.
Oznacza to utrudnienia dla kierowców, ponieważ do dnia 25 sierpnia na tym odcinku zostanie wprowadzony ruch wahadłowy.